Tysiąc cudów świata.
Świątynie w Abu Simbel, Afryka, południowy Egipt. O pierwszej w nocy, dopóki jeszcze temperatura jest znośna, wyruszamy przez pustynię libijską do jednego z najsłynniejszych zabytków Egiptu, świątyni Słońca Ramzesa drugiego w Abu Simbel. Słońce zaskakująco szybko wyłania się nad horyzont. Przed nami pustynia libijska obejmująca dwie trzecie powierzchni Egiptu, ponad sześćset osiemdziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych. To wschodnia część potężnej Sahary, jałowy i niebezpieczny region, gdzie temperatura osiąga ekstremalne wysokości. W wielu wyrzeźbionych przez wiatr zagłębieniach oraz na powierzchni pojawia się woda, dzięki czemu przez pustynię ciągnie się łańcuch oaz. Te wyspy zieleni, oddalone od siebie nierzadko o pięćset kilometrów, zamieszkane od wielu tysięcy lat, już w starożytności cieszyły się dobrobytem, gdyż wiodły przez nie szlaki handlowe. Przed nami kolejny posterunek policji, jeden z wielu w miejscach odwiedzanych przez turystów. Zabytki w Egipcie są pilnie strzeżone, już ponad dwadzieścia lat, ze względu na muzułmański ekstremizm. To tutaj, na pustyni libijskiej, kiedy słońce rozpala piasek, na horyzoncie pojawia się słynna Fata Morgana. Zjawisko ogrzanego, unoszącego się powietrza do złudzenia przypomina wielkie rozlewiska wody, w których odbijają się samotne skały. Po kilku godzinach jazdy przez niegościnną pustynię jesteśmy na miejscu. Powoli wkraczamy na brzeg połyskującego w słońcach jeziora Nasera.
Świątynia w Abu Simbel, wzniesiona przez potężnego faraona Ramzesa drugiego, którego cztery kolosy ozdabiają fasadę, jest najsłynniejszym po piramidach i Sfinksie zabytkiem Egiptu. Świątynia wyznaczała granice egipskiego państwa i miała uświadamiać potęgę faraonów wszystkim przybyszom nadciągającym z południa. Po upływie ponad trzech tysięcy lat nadal wzbudza zdumienie i podziw dla kunsztu jej budowniczych. Choć świątynia sprawia wrażenie, że została wzniesiona na chwałę swojego budowniczego, w rzeczywistości była poświęcona bogom Rehorachty, Amonowi i Ptahowi. Pracę rozpoczęto w piątym roku panowania Ramzesa drugiego, a zakończono po trzydziestu latach. Gdy minęła epoka faraonów, przerwano pracę nad utrzymaniem świątyni i po pewnym czasie niemal całkowicie zasypał ją piach. Świątynia znikła z kart historii, nie wspominają o niej ani Grecy, ani Rzymianie. Wreszcie w tysiąc osiemset trzynastym roku przypadkowo odkrył ją szwajcarski podróżnik Johann Ludwig Burckhardt, który tak opisał ten widok. Ponad powierzchnią widać jeszcze głowę, część piersi i ramiona jednego z posągów. Sąsiedniego prawie zupełnie nie widać, ponieważ głowa została odłamana, a piasek skrył go do ramion. Z dwóch pozostałych widać tylko diademy. Trudno powiedzieć, czy posągi stoją, czy siedzą. W tysiąc osiemset siedemnastym roku Giovanni Belzoni, włoski awanturnik w służbie angielskiego konsula, zdołał dokopać się do wnętrza, ale spotkało go gorzkie rozczarowanie. Poza kilkoma niewielkimi posążkami, które zabrał, świątynia była pusta. Jak wyglądała w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku, możemy przekonać się oglądając rysunki Davida Robertsa. Do dzisiaj wysoko na fasadzie, gdzie sięgał piasek, można obejrzeć wyryte podpisy odwiedzających to miejsce. Cztery kolosy na tronach o wysokości dwudziestu jeden metrów to największe posągi, jakie przetrwały w Egipcie. Same dłonie faraona spoczywające na kolanach są dłuższe niż wzrost przeciętnego człowieka. Posągi siedzą przy wyrównanym zboczu góry, ukształtowanym tak, aby przypominało pochyloną ścianę pylonu.
U stóp kolosów stoją związani jeńcy, którzy symbolizują wrogów Egiptu. Obok nóg faraona stoją znacznie mniejsze, ale i tak naturalnej wielkości, posągi jego matki Tui, żony Nefretari i kilkorga ich dzieci. Ponad głównym wejściem między głowami kolosów znajduje się posąg boga słońca, Re, z głową sokoła. Głowa jednego z posągów została odłamana w wyniku trzęsienia ziemi, które nawiedziło te tereny w dwudziestym siódmym roku przed naszą erą. Świątynia sięga sześćdziesiąt metrów w głąb góry i ma bardzo prosty plan. Duża sala hypostylowa prowadzi do mniejszej, a za nią znajduje się sanktuarium. Niestety tylko na widokówkach i zdjęciach z folderów możemy podziwiać wnętrze. Zakaz fotografowania dotarł i tutaj. Pomimo swojej prostoty pierwsza sala wywiera duże wrażenie, z uwagi na osiem posągów Ramzesa drugiego stojących przy filarach w pozie Ozyrysa z berłem. Świątynia jest tak wykuta w skale, że co roku dwudziestego drugiego lutego i dwudziestego drugiego października, w dniu urodzin i koronacji Ramzesa, pierwsze promienie wschodzącego słońca oświetlają święty kwartet, a przynajmniej trzech bogów, gdyż czwarty, ptah stwórca, pozostawał w cieniu. Na północ od świątyni Ramzesa znajduje się znacznie mniejsza świątynia zbudowana na cześć jego ukochanej żony Nefretari. Świątynia jest poświęcona bogini Hator, najbliżej związanej z egipskimi królowymi. Fasada tej świątyni również jest ozdobiona olbrzymimi posągami o wysokości dziesięciu metrów. Cztery przedstawiają Ramzesa drugiego, a dwa jego żonę. Jest to jedyny wypadek w starożytnej sztuce egipskiej, aby przedstawienie żony faraona było tej samej wielkości co władcy. Kanon przedstawiania postaci był jednoznaczny. Im bardziej znacząca osoba, tym większy wizerunek. W latach pięćdziesiątych, kiedy postanowiono zbudować nową tamę na południe od Asuanu, pojawiło się niebezpieczeństwo, że wszystkie starożytne zabytki nad nubijską częścią Nilu zostaną zatopione.
Egipcjanie mówili, że zatopią przeszłość, by ratować przyszłość. Ostatecznie zabytki uratowało UNESCO, a tę akcję z pewnością można zaliczyć do największych przedsięwzięć inżynieryjnych naszych czasów. Dziewięć świątyń, w tym Abu Simbel, przeniesiono kamień po kamieniu i odbudowano tak blisko oryginalnego położenia, jak tylko to było możliwe. Kilka mniejszych świątyń podarowano krajom, które sfinansowały akcję. Dzisiaj świątynia z Dendery jest w Nowym Jorku, a Debod w Madrycie. Niewątpliwie najbardziej efektowną częścią akcji było przeniesienie świątyń w Abu Simbel. Wybrano propozycję szwedzkich inżynierów, aby ją pociąć i przenieść. Były i inne projekty, jak przykrycie szklaną kopułą lub obudowania specjalną zaporą. Kosztem czterdziestu milionów dolarów świątynia została pocięta na dwa tysiące ponumerowanych bloków o wadze dwudziestu ton i odbudowana w odległości dwustu metrów od jeziora, sześćdziesiąt pięć metrów wyżej. Prace, którymi kierował profesor Kazimierz Michałowski, trwały cztery lata. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku ponownie otwarto świątynię. Dopiero z tyłu możemy zauważyć, że są to sztucznie usypane zbocza, wewnątrz których wykonano betonową kopułę zabezpieczającą świątynię przed naciskiem skał.